Mikrofon, który przede mną widzicie, to fifine K sześć osiem osiem, natomiast to jest Endorfy Solum Broadcast. Jeśli ktoś z Was zastanawiał się, który z tych mikrofonów będzie lepszy, to niestety, ale nie ma na to pytanie dobrej odpowiedzi, ponieważ pomimo tego, że te wyglądają całkiem podobnie, to w zasadzie niewiele je łączy, ale o tym powiemy sobie więcej w dalszej części filmu. Na razie, jako że jest to recenzja tego mikrofonu, sprawdźmy sobie, co jest w opakowaniu. No i kiedy otworzymy, oczywiście wypadnie papierkologia. Dalej, pod pianką ujrzymy oczywiście sam mikrofon, no ja już go wyciągnąłem. Dalej mamy redukcję gwintową do mocowania na statywach. No i jeszcze do tego kabel U S B A do U S B C, żeby go sobie podłączyć. Tutaj ode mnie plus za U S B C, zawsze to plusuję, ponieważ jest to przejaw współczesności sprzętu. Fajnie, że coraz więcej producentów odchodzi od U S B typu B. Niektórzy zdążyli już zauważyć, że hej, ale przecież ten mikrofon kosztuje sześćset złotych, to dlaczego je porównuję, skoro ten kosztuje pi razy drzwi osiemdziesiąt dolarów, czyli takie trzysta pięćdziesiąt, no z cłem z czterysta złotych? No i już spieszę z odpowiedzią. Ten mikrofon ma w komplecie ramię mikrofonowe, które jest bardzo zbliżone swoją jakością do tego ramienia, które kosztuje około dwieście złotych. W związku z czym uważam, że Endorfy Solum Broadcast jest najbardziej adekwatnym mikrofonem, jeśli chodzi o porównanie cenowe, z którym mógłbym ten mikrofon zestawić. Nie bez powodu film zacząłem od rozróżnienia tych mikrofonów, ponieważ te są zbudowane zupełnie inaczej, mamy tutaj do czynienia z różnymi konstrukcjami. Solum Broadcast jest mikrofonem pojemnościowym, natomiast fifine K sześć osiem osiem jest dynamikiem. Jako że są różnie zbudowane, mają różne swoje cechy, które z tego wynikają. Dla przykładu mikrofony dynamiczne cechują się chociażby tym, że są dużo mniej wrażliwe na warunki akustyczne pomieszczenia. Za czym idzie, jeśli macie na przykład słabo zaadaptowane pomieszczenie albo czasem słychać innych domowników przez ściany, no to w takiej sytuacji mikrofon dynamiczny będzie na to dużo mniej wrażliwy, w związku z czym może okazać się lepszym wyborem. Natomiast będzie również wymagał od nas, żeby znajdować się bardzo blisko źródła dźwięku. Przykładowo, jakbym oddalił się od tego mikrofonu, musiałbym już dużo bardziej podgłaśniać dźwięk, niż ten mi na to natywnie pozwala, no i w ten sposób wyciągałbym szumy. Natomiast jeśli w pomieszczeniu nie trapi was pogłos i w zasadzie to nie przebijają się dźwięki innych domowników z innych pomieszczeń, no to w takiej sytuacji mikrofon pojemnościowy będzie dawał dużo taki ładniejszy dźwięk. Przeważnie mikrofony pojemnościowe cechują się ładniejszym charakterem dźwięku, natomiast wiąże się to również z wyłapywaniem rzeczy, które nie zawsze chcielibyśmy mieć na nagraniu. Dla przykładu, ja jako mój taki, wiecie, daily mikrofon, który przeważnie używam do rozmów, ale raz na jakiś czas nagrywam, no to sobie go ustawiam do nagrywania, wolałbym mieć pojemnościówkę. Dlaczego? Ponieważ jeśli mikrofon dynamiczny umieszczę gdzieś za monitorem albo z tyłu na krawędzi biurka, no to problem będzie taki, że moi rozmówcy odczują to dużo bardziej niż w przypadku pojemnościówki. Także jest tutaj coś za coś.
Teraz mówię do mikrofonu fifine K sześć osiem osiem, znajdując się jakieś
dwa i pół metra od niego. Raz, dwa, trzy, tak brzmi ten mikrofon. Jest to mikrofon dynamiczny. Teraz słyszycie dźwięk z pojemnościowego mikrofonu Endorfy Solum Broadcast, kiedy znajduje się mniej więcej dwa i pół metra od niego. Raz, dwa, trzy, próbka dźwięku. Oczywiście poza metodą działania te mikrofony różni naprawdę wiele innych rzeczy. Dla przykładu fifine daje nam tutaj gwint pięć ósmych cala, czyli ten, do którego potrzebujemy przejściówki, żeby zamocować go na ramieniu mikrofonowym. Oczywiście no przejściówka jest w komplecie, tak? Ale na przykład Endorfy daje nam tutaj od razu gwint trzy ósme cala, więc ten pasuje bez przejściówek. Dalej, koszyczek, pomimo że wygląda trochę podobnie, no to tu jest zawieszony na jednej takiej rozciągniętej gumce, ten jest zawieszony na czterech osobnych gumkach. Ciężko jest mi powiedzieć, które z tych rozwiązań jest lepsze, a po prostu są różne i podkreślam, że te różnice faktycznie tutaj są. Dla przykładu na szczycie mikrofonie Endorfy, albo w zasadzie na spodzie, jeśli ten jest tak samo mocowany, mamy potencjometr do regulacji głośności. W przypadku fifine mamy tutaj przycisk do wyciszania się, no i to jest dobry moment, żebyśmy sobie go przetestowali. Przycisk to może nie jest dobre określenie, jest to taki bardziej touchpad i teraz jeśli słyszeliście przed chwilą stuknięcie w mikrofon, to znaczy, że nie został on najlepiej zaimplementowany. Natomiast jeśli nie słyszeliście żadnego stuknięcia, no to wtedy plus dla fifine za dobre zaimplementowanie tej funkcji. Przy okazji ten przycisk pokazuje mi, że jestem wyciszony lub że nie jestem wyciszony przez podświetlenie i tutaj taka moja mała uwaga, ponieważ gdybym miał ten mikrofon na równi, on jest teraz przekręcony, to nie widziałbym, czy jestem wyciszony, czy nie. W związku z czym również polecam Wam, żeby po prostu sobie ten mikrofon lekko obrócić, no i w ten sposób będziecie widzieli, czy jesteście wyciszeni. I jeszcze jedno takie moje małe spostrzeżenie co do tego mikrofonu. W przypadku Endorfy dostajemy po prostu gąbkę na mikrofon, natomiast tutaj jest to taka jakby taki mszowy materiał, nie wiem, tak mi się wydaje, i jest on trochę za duży na ten mikrofon, to znaczy no trzyma się, powiedzmy, no nie spadnie sam z siebie, ale tak na słowo honoru, raczej jest go bardzo łatwo z tego zrzucić. W przypadku mikrofonu Endorfy ta gąbka sprawia wrażenie, jakby po prostu pasowała tutaj dużo lepiej. Na spodzie mikrofonu uświadczymy dwa potencjometry, wyjście słuchawkowe i wyjście X L R oraz U S B C. I tutaj z jednej strony muszę jedną rzecz pochwalić, z drugiej skrytykować. Moim zdaniem ten mikrofon w ogóle jest dedykowany do tego, żeby być używanym jako mikrofon X L R. Teraz dlaczego tak uważam? Ponieważ kiedy podepniemy sobie go do komputera, mamy możliwość korzystania tylko z szesnastu bitów do czterdziestu ośmiu kiloherców. O to, że jest czterdzieści osiem kiloherców, to nie ma problemu, natomiast trochę ubolewam nad tym, że jest to jedynie szesnaście bitów. W tej cenie chciałbym już tutaj widzieć dwadzieścia cztery bity, a skoro przy U S B C pozostajemy, mnie tutaj spotkał jeden mały problem. To znaczy, kiedy podłączałem się oryginalnym kablem U S B C do U S B A w moim laptopie, dźwięk był jakiś taki zgliczowany, totalnie nie do słuchania i w tym momencie jestem podłączony kablem Greencella U S B C do U S B C w laptopie i wszystko działa jak należy. Ale żeby nie było, sprawdziłem to też na innych urządzeniach I na moim komputerze nie było najmniejszego problemu. Kiedy wpinałem się do komputera oryginalnym kablem, tak samo jak do laptopa, wszystko działało jak należy i nie wiem, co jest problemem, ale z rzetelności recenzenckiej informuję Was, że taki problem po prostu mnie spotkał. Posłuchajcie sobie przez chwilę, jak dziwacznie to brzmiało.
Szukałem przyczyn tego dźwięku, ale niech mi ktoś wytłumaczy, dlaczego to tak brzmi.
O dziwo zaskoczeniem dla mnie były potencjometry w tym mikrofonie, a dokładniej potencjometr od regulacji odsłuchu, ponieważ ten chodził naprawdę bardzo ciężko z bardzo dużym oporem. Drugi z potencjometrów będzie służył do regulacji głośności nagrywania i co do niego nie mam już takich zarzutów. Ten pracuje gładko, ale jestem daleki od stwierdzenia, żeby chodził luźno. Po prostu działa tak jak należy, tak jakbym tego oczekiwał i ten wykorzystuje całą swoją skalę, z tym nie ma również problemu. W kwestii regulacji głośności. Kiedyś mówiłem, że kiedy gain regulujemy fizyczną gałką na mikrofonie, no to w takiej sytuacji w systemie ta powinna być zawsze na zero decybeli. Jednak potem musiałem się z tego wycofywać i w tym mikrofonie również nie jest to prawda. I to jest dość indywidualne, zależy jak producent zrobi sobie mikrofon. Tak czy inaczej, tutaj jeśli wejdziemy sobie do systemu i ustawimy czułość na zero, zero czułość, to będzie zero decybeli i powiem szczerze, że jeszcze się z czymś takim nie spotkałem, a jest to naprawdę spoko, ponieważ jeśli wychylimy czułość w górę, to znaczy na przykład ustawimy na sto, podbijemy dźwięk o dwanaście decybeli. Czyli jeśli chcemy, możemy sobie podgłośnić dźwięk również w systemie, jeśli będzie to akurat nam potrzebne. Natomiast pamiętajcie, że najlepiej jest podgłaśniać się potencjometrem na mikrofonie, ponieważ wiąże się to z dużo mniejszym podniesieniem szumu. Także ja osobiście to polecam ustawić tutaj sobie mniej więcej na mikrofonie na połowę albo trzy czwarte skali, no i doregulować sobie w systemie, tak żebyśmy mieli również szybki dostęp do dostosowania sobie głośności, na wypadek jakbyśmy się odsunęli albo byli bliżej, no to byli bliżej to będzie, żeby się ściszyć. No po prostu jakbyśmy się odsunęli i potrzebowali szybko podgłośnić. Jeśli chodzi o regulowanie odsłuchu, no to oczywiście na tym gnieździe trzy i pół milimetra na wyjściu mamy oczywiście opcję Direct Monitoringu, czyli tego, że słyszymy się w czasie rzeczywistym na słuchawkach. No i tą funkcję możemy sobie regulować z poziomu systemu. Wystarczy, że w panelu sterowania dźwiękiem w sekcji odtwarzanie wybierzemy mikrofon fifine k sześć osiem osiem, a następnie mamy do dyspozycji regulację Direct Monitoringu, no i dźwięków systemowych, które będą wychodziły tym gniazdem na słuchawki, ponieważ może ono nam również służyć jako po prostu taka daily karta dźwiękowa. Tak czy inaczej, jeśli chcecie całkowicie wyciszyć, no to wystarczy, że kliknijcie sobie w głośniczek, ten będzie przekreślony, no i już nie będziecie się słyszeć. Natomiast możecie to sobie również dowolnie regulować i ta regulacja tutaj po prostu działa. Jednak jak wiadomo, recenzja mikrofonu nie mogłaby się obyć bez próbki dźwięku i próbki porównawczej. Także za chwilę usłyszycie fifine k sześć osiem osiem w porównaniu do Endorfy Solum Broadcast, jednak tu chciałbym Wam zaznaczyć jedną rzecz. Ja uważam, że nie da się wyłonić jednoznacznie lepszego mikrofonu, ponieważ są one, tak jak powiedziałem na wstępie, różne. Także słuchając próbki mikrofonu od Endorfy, bierzcie pod uwagę to, że jest to pojemnościówka, w związku z czym daje Wam lepszą ergonomię pracy przy biurku, no bo możecie bardzo szybko sobie mikrofon przybliżyć i oddalić go kiedy chcecie, no i jak jest daleko, to dalej Was dobrze słychać.
No i ma inny charakter, ale również, co na minus, powinien zbierać więcej pogłosu. Natomiast w przypadku mikrofonu fifine wygląda to tak, że tego pogłosu powinno być mniej, za to nie ma tej ergonomii biurkowej, czyli nie możecie go sobie szybko oddalić, no bo jak go oddalicie, to zno-, zrobicie się bardzo cicho. Tak czy inaczej jest to inny mikrofon, no i miejcie to na uwadze, odsłuchując próbki. Natomiast będzie się sprawdzał dużo lepiej przykładowo w podcastach, jeśli potrzebujecie mieć dwie osoby blisko siebie nagrane na różnych ścieżkach, no to w takiej sytuacji dynamik będzie lepszym rozwiązaniem. Także co? Możemy przejść do próbki porównawczej. W tym momencie mówię do mikrofonu Endorfy Solum Broadcast, tak brzmi ten mikrofon. W tym momencie słyszycie dźwięk z mikrofonu fifine K sześć osiem osiem jeden dwa trzy cztery, tak brzmi ten mikrofon. Próbka dźwięku. Próbka dźwięku. trzynastego w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask Szczebrzeszynianie. Cóż to ma być za tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim właśnie chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany, przyszedł wreszcie czas na zmiany. Drzewie i chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały. A jako że jest to już koniec tego filmu, to oczywiście zachęcam Was do wyrażenia swojej opinii na temat tego mikrofonu w komentarzach. Sekcja komentarzy pozostaje do Waszej dyspozycji. Tymczasem ja zachęcam Was do subskrypcji, oceniania i udostępniania. Cześć!